Dobry wieczór. Zakończyliśmy wczoraj wszystkie nasze rozdziały o Wojtku, ale w książce mamy jeszcze dwa dodatkowe. Dzisiejsze to wspomnienia. Posłuchajcie. Po skończonej wojnie dawni towarzysze Wojtka porozjeżdżali się po całym świecie. Pisywali jednak do siebie, a co pewien czas spotykali się, przyjeżdżając z bardzo dalekich nieraz krajów. Jedno z takich spotkań odbyło się w Londynie, w drodze na Monte Cassino, w kolejną rocznicę Wielkiej Bitwy. Dawni żołnierze postarzeli się bardzo, wielu posiwiało, a niektórzy mieli włosy białe jak mleko. Ale obok nich na zebraniu obecna była młodzież, wyglądająca zdrowo i dziarsko. Byli to synowie i córki oraz wnuczki starych żołnierzy. Jedni z nich studiowali, inni uczyli się w szkołach średnich. Kilkoro zjawiło się w mundurach harcerskich i zuchowych. Na zjeździe obecni byli wszyscy nasi dawni znajomi. Stanisław, kapral Jan, Adam i Jędrzej. Był nawet szef. Brakowało tylko Piotra. I wszyscy na niego czekali. Co się z nim stało? Może rozchorował się i został w domu. Ale oto drzwi się otworzyły i w towarzystwie żony i dwóch wnuczek wszedł Piotr. Szedł powoli, a w ręku trzymał zawiniętą w gruby papier paczkę. Nareszcie przyszedł. Cóż to za prezent nam przyniosłeś? Widzę, że paczka ciężka. Zaraz zobaczycie, co jest w środku, powiedział Piotr i zaczął rozwiązywać sznurek. Zuchy otoczyły go z niecierpliwością, oczekując prezentu. Kamień! Jaki wielki kamień! Z największym zdumieniem zawołała jedna z dziewczynek. Ależ to przecież poduszka naszego Wojtka, powiedział szef. Jak to poduszka? To niedźwiedź sypiał na kamieniu? Tak, to jest poduszka Wojtka. Musiałem ją wszędzie wozić, bo bez niej Wojtek nie mógł usnąć. Za to jak tę kamienną poduszkę położył na swój kudłaty łeb, zasypiał natychmiast. Spał zaś tak twardo, że najgłośniejsza artyleryjska kanonada nie mogła go obudzić, a chrapał tak głośno, że słychać było w sąsiednich namiotach. Dziadku, proszę opowiedz coś o Wojtku i o jego przygodach. Słyszeliście o nim już niejedno. Zresztą ja nie umiem mówić. Niech wam opowie Stanisław. Niech nam pan opowie o Wojtku. Bardzo prosimy. No dobrze, spróbuję. Pamiętacie pewnie, że ulubionym przysmakiem Wojtka, oprócz miodu, wina i piwa, były wszelkiego rodzaju dżemy i słodkie owoce, kompoty.
Otóż pewnego popołudnia jeden z naszych kolegów przyniósł z magazynu puszkę brzoskwiń w syropie. Kompania nasza stała wówczas na pustyni irackiej, a my mieszkaliśmy w namiotach po osiem osób. Puszka była bardzo duża, bo miała wystarczyć dla nas wszystkich. Choć Wojtkowi zro- chcieliśmy zrobić Wojtkowi przyjemność, otworzyliśmy tę puszkę i daliśmy mu dwie duże słodkie brzoskwinie. Kazaliśmy mu potem wyjść z namiotu. Baliśmy się bowiem, że dobierze się do brzoskwiń, które mu bardzo smakowały. Niedźwiedź wyszedł, ale przez otwór w namiocie uważnie przyglądał się, jak puszkę stawialiśmy na półce, gdzie były nasze plecaki i chlebaki. Mieliśmy bowiem zamiar brzoskwinie zjeść następnego dnia na śniadanie. Ależ ten Wojtek był mądry, prawie jak człowiek, z uznaniem powiedział jeden z harcerzy. Czy był mądry, czy nie, nie mogę powiedzieć, ale na pewno był wielkim łakomczuchem. Jak co dzień zasznurowaliśmy dokładnie namiot i poszliśmy spać. Wojtek położył się obok Piotra i zaraz usnął. Tak nam się przynajmniej zdawało. W nocy obudził nas głośny hałas. W świetle latarek zobaczyliśmy Wojtka siedzącego między porozrzuconymi plecakami i opychającego się brzoskwiniami. Cały kosmaty pysk usmarowany miał gęstym, żółtym syropem, a grubą łapą wydobywał z puszki słodkie owoce. Widać było, że śpieszy się bardzo, żeby jak najwięcej zjeść. Zobaczywszy, że nie śpimy, przestraszył się bardzo i zaczął uciekać, trzymając puszkę pod pachą. Po drodze przewrócił namiot, a sam zaplątał się w jego sznury i płachty. Bardzo zawstydzony usiadł na ziemi, zakrył oczy łapą i głośno wzdychał. Wyglądał żałośnie i smętnie. Zrobiło się nam go żal i nie został ukarany, mimo że zjadł prawie wszystkie nasze brzoskwinie. A pamiętacie, jak się Wojtek kąpał w Szkocji? Otóż w pobliżu obozu kompanii znajdował się głęboki basen kąpielowy. Wojtek ucieszył się bardzo, kiedy go tam zaprowadzono i zabrał się zaraz do kąpieli. Bał się jednak wskakiwać do wody, więc powoli schodził po schodkach tyłem, trzymając się łapami balustrady. Zanurzał się w wodzie i zaczął pływać wesoło. Za każdym razem, kiedy go tam przyprowadzono, na kilkadziesiąt kroków przed basenem odwracał się i maszerował tyłem całą drogę, bardzo zadowolony z siebie, że jest taki inteligentny. W żaden sposób nie mogliśmy mu wytłumaczyć, że nie musi wcale tak daleko iść tyłem. Jak tak wszyscy mówią o Wojtku, to i ja coś powiem, powiedział jeden z żołnierzy, który w czasie wojny był kucharzem.
Wszyscy na Wojtka narzekają, że był psotny i że było z nim wiele kłopotów. Ja muszę go pochwalić, bo wiele razy bardzo mi pomógł. Jak wiecie, koledzy, na pustyni w Iraku paliliśmy w kuchni polowych ropą naftową. Do rozpalania zaś użyliśmy drewna, najczęściej ze, ze skrzyni. Były one duże, bardzo grube i twarde i trudno je było porąbać. I wówczas na pomoc przychodził nam Wojtek ze swą ogromną niedźwiedzią siłą. Jak go tylko zawołałem i pokazałem mu skrzynię, stawał na czymś wyższym w pobliżu i gwałtownie siadał na skrzyni. Rozległ się głośny trzask, skrzynia pękła i drzewo na rozpałkę było gotowe. W Szkocji też mi pomagał. Miałem tam często grube gałęzie i drążki, które były za długie do kuchni. Wojtek z przyjemnością łamał je swymi mocarnymi łapami jak zapałki. Oczywiście potem czekał na pochwałę i nagrodę. Dostawał zwykle jakiś biskit, owoc w syropie, a nieraz nawet trochę piwa. Najdziwniejsza przygoda z Wojtkiem przydarzyła się chyba nam, ochotniczkom, powiedziała pani Basia, żona z jednego byłych żołnierzy kompanii. Kiedy uciszyło się, tak dalej mówiła. Stałyśmy wówczas na pustyni irackiej, niedaleko arabskiej osady Kizil Ribat, w pobliżu dowództwa naszego korpusu. Jesień zaczynała się już i upały mniej nam dokuczały. Ogromnie ucieszyłyśmy się, kiedy nasza pani komendantka powiedziała nam, że po południu pojedziemy na wycieczkę do Bagdadu. Przed obiadem miałyśmy trochę wolnego czasu, więc urządziłyśmy sobie pranie. Porozciągałyśmy sznury między namiotami, powiesiłyśmy na nich wypraną bieliznę i czekając aż wyschnie, rozmawiałyśmy o tej wycieczce i o różnych opowieściach i bajkach związanych z Bagdadem. Nagle usłyszałyśmy jakieś sapanie i postękiwanie. Spoza kuchni polowej ukazał się niedźwiedź. Początkowo szedł na czterech łapach, ale zobaczywszy nas, stanął na dwóch i jak człowiek zaczął iść w naszą stronę. Słyszeliśmy już wprawdzie o Wojtku, sławnej maskotce dwudziestej drugiej kompanii, ale jakoś wtedy nie pomyślałyśmy o nim. Myślałyśmy, że to dziki niedźwiedź przyszedł z gór. Przestraszyłyśmy się bardzo i zaczęłyśmy biec w kierunku namiotów. Niedźwiedź biegł za nami na czterech, to znów na dwóch łapach, groźnie, jak nam się zdawało, porykując. Po drodze zaplątał się w wiszące na sznurkach bieliznę. Zarwał ją i biegł dalej. Kiedy przerażone dobiegłyśmy wreszcie do namiotów, zobaczyłyśmy kilku żołnierzy zbliżających się bardzo szybko w naszą stronę i coś głośno krzyczących. Dalszy ciąg to ja już opowiem, powiedział Adam. Zauważyliśmy w pewnej chwili, że Wojtek wyrwał kołek, do którego był przyczepiony jego łańcuch i że gdzieś zniknął. Bojąc się, żeby nie narobił znów jakiś psot, pobiegliśmy naprzód w kierunku dowództwa korpusu. Po drodze jednak wpadliśmy do obozu ochotniczek i oto ujrzeliśmy Wojtka. Jak z łbem owiniętym jakąś częścią damskiej bielizny, trzymając w łapach wyrwany z ziemi bambusowy drążek, Z wiszącą na nim damską koszulką szedł dumnie przez obóz na dwóch łapach, jakby z rozwiniętym sztandarem. Zaczęliśmy na niego wołać, ale nie zwracał na nas najmniejszej uwagi. Tak był zajęty swoją nową zabawą. Dopiero jak przybiegł Piotr i zaczął machać mu przed nosem rózeczką, której Wojtek bał się bardzo, niedźwiedź rzucił swój sztandar, usiadł na tylnych łapach i przepraszał, machając przed nimi. Wyglądał pociesznie i niewinnie i łatwo zmiękczył serce ochotniczek, które prosiły, żeby Wojtkowi przebaczyć winę. Wśród żołnierzy, którzy przybiegli nam na pomoc, był mój obecny mąż, Adam. Kto wie, jakby nasze życie ułożyło się, gdyby nie Wojtek. Z uśmiechem powiedziała pani Basia. Przez chwilę wszyscy milczeli. Napłynęły dawne wspomnienia i starym żołnierzom wydawało się, że ich kudłaty czworonożny towarzysz jest znowu razem z nimi. Nie jeden westchnął po cichu. Dzieci również myślały o tym ogromnym, mądrym i dobrym niedźwiedziu. Tak bardzo chciały go zobaczyć. Wojtka nie ma już wprawdzie z nami, ale pozostały po nim pamiątki. Dobranoc.